Panie radny, no musi być jakaś forma zgodna z przepisami prawa, żeby budynek funkcjonował, a w nim spółka, która powstała w 2004 roku, przypominam. Były umowy na 3 lata, skończyła się jedna umowa, zawarła się druga. Budynek przy ulicy Kolejowej, przypominam, jak na tej sesji, na tej sali były przymiarki do przekazania tego budynku w zasób jak gdyby spółki. Naszą przede wszystkim chcieliśmy wzmocnić majątek spółki. To odbywało się w 2009 roku na początku, bodajże marzec, kwiecień, gdzie jeszcze nikt na tej sali nie myślał o ewentualnej, cały czas powtarzam, zbywaniu udziałów. Poradnia psychologiczno-pedagogiczna i biblioteka oczywiście i Powiatowy Ośrodek Edukacji. No nie można tak mówić, panie radny, że nie zagwarantowaliśmy żadnych innych zastępczych pomieszczeń. No nie po to staraliśmy się o przejęcie od wojewody budynku przy ulicy Wrocławskiej 42, który w tym sprawozdaniu był, na który znalazły się nareszcie pieniądze w budżecie, by przynajmniej poradnia psychologiczno-pedagogiczna, przypominam, że tam pracuje 9 osób, które muszą mieć odpowiednie warunki, a których nie mają przy ulicy Kolejowej, już nie wspomnę o bibliotece, która się już nie mieści, by przynajmniej jedną instytucję przenieść i to jeszcze w tym roku. Oczywiście można wspierać się z budynkiem, natomiast jest to też jakaś forma pomocy dla szpitala, jeżeli mają możliwość, mając swój budynek od 1 stycznia 2010 roku tak naprawdę ten budynek mógł być fizycznie spółki, w pewien sposób zarabiać, tak? Wiadomo, że to są te same pieniądze, które